Chyba jestem.
W ustawieniach pewnie masz włączony historyczny.
No ale ja widzę jego kamuflaż, ale nie rozumiem, o co mu chodzi.
No, przecież mam na dolnej płycie potężny celowniczy znak.
siedemset pięć A. On w ogóle jakie dziwne dźwięki siebie wydałem.
Arta nasza nie żyje.
Jak to?
No normalnie.
R I P A.
Co już zrobiłeś?
Nic. To jest najlepsze.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
O, tysiąc uszkodzeń!
Pewnie ją...
O, to ci polosowało ładnie.
Pewnie ją wykorzystał.
Dobra. Siema, koleżko.
Czekaj, daj mi tego I S A siedem.
O, tysiąc uszkodzeń!
Daj mi tego I S A siedem. Gdzieś mam to, że ktoś do mnie strzela. Dawaj mi I S A siedem.
O kurde, wzięło mnie na bokiem. Nie trafił!
O nie, wylosowało za mało.
Messi, Messi, un Karamessi, dupa, jakiś R H M postanowił mi go zakryć. Jakie te czołgi są szybkie, ty!
Mi polosowało trzysta sześćdziesiąt. O, widzę, komuś też tu polosowało nie za, nie za mało. Nie za dużo.
No kurde, fajnie.
Jeden po
A, dostałem test L T, co jest?
A może chociaż strzel...
Ja dostałem od dwa siedem siedem za osiemset.
Ale... Ale się nacieszyłem bitwą, naprawdę.
Strzeliłem dwa razy za tysiąc i od dwa siedem siedem dostałem za...
Żeby mi nie ten walony R H M nie zakrył I S A siedem, to bym pewnie jeszcze żył.
O, ho, ho, ale mu walnąłem.
Jaki ten I S siedem jest szybki!
No.
To co to jest, bonus do też prędkości?
Ej, bo wsparcie mi się przyda.
No jest. Jest.
O, to ja biorę I S A siedem. Albo dzika. Biorę dzika.
Nie trafiono w pancerz. Ogień, serio. Podpalenie. Otarty jeszcze, zajebiście. O, nie przebił.
<laughs> Jego kamuflaż...
Za ile?
Jego kamuflaż Patryka wszystko mówi, jego całą reakcję na to.
Ja... <laughs> Ja od dwa siedem siedem dostałem za dziewięćset.
Nie wierzę. To jest niemożliwe.
I jego wybity ząb.
<laughs>
Dobra. Trudno. Ja Wy chociaż damage zrobiliście, a ja postanowiłem pojechać za I S siedem, bo jakieś R H M go zakrył.
Czemu nasza drużyna tak szybko poległa? Ale powiedz, ja się tutaj mogłeś zrobić, to jest siedem to pojechało do przodu.
Co? O, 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 i kutasa.
No bo... Dobra. Dobra.
Wow.
Biedna butelka z Parka.
Ej! Jak ja, ej, ja mogę walnąć dwa pociski za tysiąc prawie. <laughs> Jeden po tysiąc w sensie. Dwa po osiemset mogą mi polosować na przykład. O kurde. Patryk bierz, Patryk bierz dwa siedem siedem, bo on mi za osiemset strzelił.
No, plus wyszedłem, co jest?
A? To zajebiście.
O kurde, ty szatanie jeden.
Ja mam ile? No chyba pięć pocisków w magazynku.
Ja dwa, no, ja dwa siedem siedem za osiemset dostałem, więc ja się już go boję. Ej, Bezeta! O, dupę. W sensie, ta, ta ósmego tieru premium musi być potężna.
Godzilla! Ja, ja pierdzielę Godzilla. A, a, y, jak panzer, biorę jak panzera następny.
<laughs> Bezeta ósmego tieru premium musi być tak potężna.
Ale ja teraz szybki będę, pa, pa, szybki Mati leci, szybki Mati.
No ja też. Ja też będę szybki.
Szybki Mati. Szybki Mati.
Jedziemy na prawo, Patryk?
No jak?
Nie, ja mam jednak sześć pocisków w magazynku.
O, jeszcze gorzej.
Naprawdę.
Ja ładuję piętnaście sekund dwa. Ale i będziemy
Na
Ja, ja ładuję
zapierdzielać
dwadzieścia, dwadzieścia
sześć.
Nawet ja dwa.
pięć sekund ładuję.
No to ładujesz dłużej dwa pociski niż ja.
siedem i pół sekundy.
No to ładujesz dłużej dwa pociski niż ja. Ja ładuję piętnaście.
Ej! Ciekawe ile ładuje Chieftain. Ale on jest O P maszyną.
No, ładujemy podobnie dwa pociski, więc...
Ale on może być O P maszyną w tej grze. Na, na tym trybie.
W sumie można powiedzieć, że nawet tak samo.
No tylko ja ładuję dwa na raz, a ty jeden.
Magazynek załadowany.
No, sześćdziesiąt T P i siedem i siedem, o dwa sześć zero.
Załaduję... Załaduję golda. Żeby mieć sto procent, że przebije. No kurde, popychają mnie dwa dziki. Ej, jest siedem!
No, no przecież tu nikogo nie ma.
Ej, ale no chłopie.
Czemu ty się tu kampisz?
Jest.
Ała.
No tak, nie ma, nie ma, wiesz, nie ma, no naprawdę.
No teraz dopiero. Nie przebiłem.
Nie trafiłem.
Ja teraz ładuję.
No mnie jakiś teraz Centurion na X będzie we mnie strzelał.
No i dostałem za
A.
Dingłem.
sześćset, dzięki Taboret.
Proszę.
No tak, to klot wiesz.
O Boże, Fosz! Wal w to.
Już walnąłem za osiemset.
Aha, za sto, sto dziewięćdziesiąt osiem walnąłem. <laughs>
No i dupa, nie no jak zwykle.
Wal w Fosza fokuszu. O, super ci polosowało też.
No. <clears throat>
Mówiliście.
No, nam losuje po sto.
Ja nie wiem, gdzie to w ogóle trafić nie może. Albo przeżyć w ogóle sekundy nie mogę.
Tak.
No ja nie dingnę raczej sześćdziesiątki.
Ty <clears throat> nie dingniesz?
No ja akurat nie. O fuck. Uuu! O, nie, nie strzeliła, strzeliła.
Nie strzeliła, ale... To pewnie mam podstawę. Ale już przeładowała pewnie.
Nie wiem. Bardzo możliwe w sumie. Jestem ciekaw, czy widać, widać mi gary zapewne. O! O! Walnęła mi w gar.
O!
Ale ja mam słabe losowania. No.
O, już nam plecy.
Jakie ja mam losowania beznadziejne, no. Jak ja mam grać z losowaniami tak słabymi?
No, Boże. Też zostałem słabe losowanie. No nie przebi... No serio?
No. Chłopie, ja tu walę po czterysta. Aha, Progetto. Serio, ja miałem tak słabe losowanie, co jedno tylko się trafiło dobre.
No naprawdę.
Jedno miałem dobre losowanie i reszta to takie gówno.
O.
No, to mi przynajmniej losuje.
A. Zrobiłem mniejsze trójce.
No. Losowało ci przynajmniej. Dobra. Bo mnie tak nie stać, żeby za długo grać na tych dziesiątkach.
No właśnie.
Ósemki spoko, ale na dychach mnie aż tak nie stać. Jeszcze jedno.
No właśnie, ósem.
Jeszcze jedną chcę sześćdziesiątką zagrać, bo to było... O, Libertę w ogóle w sklepie.
Czekaj.
Dawać.
Jeśli ja wezmę dziewięćset siedem,
Jak ci będzie losować?
ale będę za to ładować jak karabin maszynowy.
No ale jak ci, jak ci będzie losowało po pięćdziesiąt, no to...
A no to jednak cofa.
<clears throat>
No dobra, spróbuję.
Wiesz, do Patryk, Patrykowi strzeliło coś, co właśnie mało bije za dziesięć. Więc... O Boże, P V P K.
Nie, jest jakie dziesięć?
No, ale to jakie trójką grałeś? Dostałeś za dziesięć.
Nie, we trójce było najniżej e,
Ładuję trzy sekundy.
No ale ty dostałeś za dziesięć.
dwieście sześć chyba.
Dostałeś za dziesięć, bo oglądałem cię.
Ale to było od testu L T.
No to właśnie. Dostałeś za dziesięć.
No to z H F u.
No ale w dupę.
No.
No właśnie, na dupie masz...
Trochę mógł nie trafić.
<laughs> Mógł, mógł też nie trafić w ten... Mógł też nie trafić w to i trafił po prostu w inny, w inną część.
No ale to i tak dostałeś za dziesięć.
Dobra, jak chcesz.
Możliwe, że w tej wieży, bo ona z takiej penetracji na hajkach nie ma, dobra.
Tutaj mouse z workiem H P, naprawdę trochę.
Mhm.
Też mam trzy tysiące H P.
Jaki ja szybki jestem! Ale szybki Mati, kur...
Ja, no ja jedę osiem kilometrów na godzinę więcej niż normalnie.
Ebola Gold.
Tylko nie bolo. Zaraźliwe to jest.
A, dobra, ona tam pojechała, dobra.
<laughs>
No dobra. dwa sześć zero tam dwa pojechały.
Może
Powinien ją wyjaśnić.
Ja wszystko się wyleję prawą stroną.
z leopardem. O kurde, dwie trójki, sześćdziesiątka i wsparcie średnie przed nami.
Dobra, oni się tam wylewają, trzeba ruszyć dupy.
Ja cały czas ruszam moją dupę.
Ja może się cofnął i bym bronił już bazę, chociaż nie wiem.
No.
I tak bym ten wsparcia nie dostał, więc...
dwa sześć zero to nam się tam kończą.
No już się skończyło to naprawdę. O, żeby coś zrobił jeszcze.
O Boże, M cztery pięć, M cztery.
On sobie raz strzeli jeszcze. <clears throat>
O Boże, kran. Dużo wszystkiego niedobrego.
Jedna trójka się cofa. W sumie. Dobra, ja się cofam.
Możesz się cofnąć. Możesz się cofnąć. Ja tu z Tyśkiem ogarniemy na bazie przeciwnika. Bo w sumie tylko my tu jesteśmy. A M X? Nie, nie zdążę przypierdzielić.
Wow.
Szkoda.
<clears throat> Ale jest możliwość, że mnie bardzo szybko objadą.
No jest.
I najlepiej by było wjechać na górkę i tam strzelać, ale no trudno.
<clears throat> O kurde. Jest siedem.
Yy. <laughs> tysiąc dwieście! Where is siedem? Możesz zniszczyć ten budynek? Chyba nie możesz. Ale polosowało.
No.
<laughs> O kur... Poczułem się, jakbym Godzillą grał.
Dobra. Ja wracam na kapa.
Spoko.
No nie, Manticora tu jest, nie! Co ona tutaj robi?
Patryk, już jadę. Nie bój się.
No to jedź!
Tylko przytrzymaj się jak najdłużej, jak potrafię.
No i mnie bije. No, a z takim damage'em?
Fuck.
O Boże.
Ikim, proszę cię. Proszę cię, Patryk, już jadę.
Z takim damage'em to sobie możesz, naprawdę.
Ale mi lo, rolk, lo, losowanie dało.
O, dobra.
Czy ja mam się też cofnąć?
Nie.
Dzięki, Tyśku.
No jadę, ja jakiś strzału nie jestem, wiesz?
Ale jakby kazaliśmy się, jakby pojechałem tutaj i w ogóle nie zostałem wsparcia, czyli tak jak mówiłem.
Ja się wycofuję trochę.
Dawaj to Manticorę.
Tyś...
Nie chce mi się wyjeżdżać, bo zostanę rozstrzelany.
No i to tak w sekundę. Ja się muszę gdzieś mądrze ustawić. Tylko jeszcze nie wiem.
No jeszcze Kramwak odwietruje, nie wierzę.
Gdzie tu się można mądrze ustawić?
No kurde, jedzie.
Dobra, nie wiem. Spróbuję tego leoparda skończyć.
Leopard od dupy. No, no tylko zaraz się tam wyleją.
Ja spróbuję tego leoparda skończyć, ale nie wiem, czy zdążę.
No E trójka, kur...
Te. O dobra, polosowało jej.
Trójka.
Robimy Stalingrad i wyciąg.
Wysyłamy powtórkę do Multiego.
Oczywiście, jadę wam pomóc.
A no tak, ja jestem przecież dziewięćset siedem i się zaraz amunicja skończy.
<laughs>
No właśnie, no. Taborę, bo Manticora jedzie od dupy.
Widzę. Ustawię się na nim.
Ja pojadę.
Dobra, powiedzmy.
Zaraz was taka armia najedzie.
<laughs>
sto procent, że nie trafię w tą Manticorę.
Albo ci nie polosuje. No.
<laughs> Nie trafiłem w pancerz.
No, se, se jaja robisz. O.
Próbowałem jej gąsienicę zniszczyć.
<laughs> Dingłem.
Próbowałem dlatego gąsienicę.
O, o, Fosz za tysiąc dwieście.
O!
No nie zakrywaj mi działem garnka dzika.
O, oddałeś.
Kurw.
Wow.
Kurde. O, <laughs> znowu dingłem.
O.
Okej.
Dawaj, Taborec, jesteś, jesteś jedyny.
Nie, nie zdążyłem strzelić.
O nie, Ebola przyjechała.
Nie zdążyłem strzelić, a może bym ją zniszczył.
Zaraźliwa choroba.
O Boże. O.
A!
<laughs>
Dawaj. Dasz, o, dawasz, dasz radę. Może ci pierdzielnie. O dobra.
O, podpaliłeś go.
O!
Ja go odbiłem dwa razy. Ale mu polosowało mało.
Dawaj ebolę, dawaj ebolę, ebolę, ebolę.
Nie, nie zdążę.
O kurde.
Jakbym, jakbym trafił w tą Manticorę, to byłyby większe szanse, ale niestety.
Cztery tysiące pięćset.
W sensie trafiłem w nią, ale nie trafiłem w pancerz.
Jakbym ja dostał większe wsparcie od sojuszników. Nie, nie mówię o was, ale no.
Żeby... Żeby nie było eboli, to byśmy na sto procent dali radę.
Hmm.
Nie, wylewali, wylewali prawą stronę, to już była przegrana ta, jak się wylewali.
Mówię ci, jakbym zniszczył tą Manticorę i potem jeszcze... Y, potem jeszcze mogłem zniszczyć Ebolę, jakby mi polosowało, to wtedy poradzilibyśmy sobie.
To chodźmy na ósemki.
Bo ten dzik był ulany. Czy ja ostatnio dawaj na dychach. Bo nie mam nic z ósemek, co tak ładnie umie przypierdzielić za tysiąc dwieście i sowi.
Hmm.
Tylko wiesz, to jest, to jest naprawdę są czołgi, które są tak naprawdę raszujące.
Raszujące. Ktoś coś mówił o raszu.
<laughs> I z siedem. <laughs>
Ktoś coś z was mówił o raszu.
Eh, jakoś się tego nie boję po poprzedniej bitwie.
Ale e, dzik waży więcej i dzik jeździ szybciej.
Dzik mnie staranował, nie wiem, dużo by nie zrobił, ze dwieście, ja mu ze sto pięćdziesiąt, więc jakoś mnie to nie bolało.
Znowu ta mapa.
Nie wiem, jak to cię staranowało. Możliwe, że przez to, że ja jego silnik trafiłem.
Znowu ta mapa.
Ech.
Patryk, jak przegramy, to robisz Ohio Dance.
<laughs> Swag like...
I nagrywasz, pójdzie na shortsy.
Ja nic nie nagrywam.
<laughs>
<clears throat>
Uwaga. Jest siedem typ.
Mogę dostać bonusu prędkości? Dlaczego?
O!
O, dzięki.
Tyśku powinien dostać.
Dodatkowe. A, w sumie nic mi nie daje. Przez, przez wodę nic mi nie daje.
No wiem, bo cię nawet nie zdoganiam.
Aha, co nieźle.
Nie no, tak uderzam cię, ty lecisz trochę do przodu i stoimy. Nie no, ocieram się o ciebie. Popycham.
No trochę się ocierasz.
I wsadzam ci lufę. Ta lufa wychodzi na wylot praktycznie.
O nie, przebył mi garnek. U!
Ta lufa wychodzi na wylot.
V Z miała dobrą grę, jak widać.
A ja nie opatrzyłem, co się z nią stało. Opisz to.
Eee, Chiny.
Dzik ją wysadził w magazyn.
A.
Chiny. Jing Chun Chang.
<laughs> Dobra.
Chik-chu-chang.
Jedź, Patryk, szybciej, bo nie chcę wąchać twoich spalin.
Jedziemy.
Nie przebito pancerza! O, do przodu!
Aha, dostałem przebicie. Uuu. W co ja dostałem przebicie?
Ładnie tam lecicie.
Łubu-dubu!
A.
A, tak jak zawsze.
Okej, w coś dostałem przebicie, nie wiem co. Jak będzie.
Spoko. Nikt nie pytał.
Łubu-dubu! A, nie przebito pancerza, no tak. Przecież to z hitów konf. Swag like a...
O!
<laughs> To teraz ja za tysiąc siedemset. Nie trafiłem w pancerz.
Polosowało. Ej, a my przegrywamy. To wy panowie tam se jedźcie, a my będziemy tutaj bronić.
A. Dawaj. Ja go nie mogę pod tym ko- O, dzięki.
Chociaż patrząc na to...
<laughs> Magazyn.
Brawo, teraz chodźcie, musimy bronić się.
O shit! Arta!
Tyśku, cofaj się.
Batchat! Batchat! Batchat!
Tyśku, ewakuację robimy.
Batchat! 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 To coś może zeżreć! Uciekaj!
<laughs> Obracam się.
Ale szybko chodźcie tutaj, bo oni mnie zeżrą.
No szybciej się nie da.
Jadę!
Wysadziłem w magazyn amunicji czołg.
Czołg. Bo chciał powiedzieć czek, ale powiedział czołg.
Nie. Ej, Tyśku, z lewej, z lewej, medy, z lewej, odwróć się.
O, poczekaj!
Super koń!
O kurde, nie trafiłem! Dobra, M X!
Kur...
O fuck, przewaliłem sobie. Właśnie śmierć sobie skraftowałem.
Ko... Ja ci dziewięćset siedem czy coś.
No.
O jak może jak ją trafisz.
Nie obrócę się, ona jest za szybka dla mnie. Chyba że... Dobra.
Ej, bo przyszedłem się pomóc malutko.
Stwierdziliła akcję. Spoko, znaczy...
O.
Ja dopiero co z- pozbyłem się swojego czołgu przeciwnika. Patrzcie, robię wyciąg.
Dobrze się broniłem.
Mhm.
Ale Tyśku coś tutaj zrąbał.
<laughs>
No bo zjechał koń.
O fuck, dupa.
Tak, ja to ja zniszczyłem.
O matko, wszędzie.
Tak.
Ile zrobiliście?
No stron.
Ja trzy siedemset.
dwa tysiące siedemset.
Ja trzy sześćset. Widzisz, zrobiłeś najwięcej.
Ten one shot dzika był piękny.
Nie wiem, dlaczego tutaj dzik odejmuje czterysta za tarana, a na losowych to ja dzikie potrafiłem po tysiąc odejmować.
Nie wiem. K W pięć. Tam cztery, nie pamiętam.